Widzowie, krótka piłka. Wchodzicie na serwer. Burgery, frytki. Później <clears throat> bot was przywita na przywitalni. Tutaj, tutaj macie pisanko. Tutaj macie kanały Max dwa, Max trzy. Tutaj możecie grać w Call of Duty, w C O D, G T A, Roblox, C S G O, Fortnite, Fall Guys i to są takie normalne kanały. Tutaj macie chyba najbardziej do odstresowywania kanał, czyli piszecie. I ważna sprawa, jeżeli ja napiszę jedenaście teraz, to wy piszecie dwanaście. Proste, proste. A, i jeszcze polecam wbić na Discord Żabki. P L Stumble Guys. To jest Kidos. Jeżeli go spotkacie, wychodźcie od razu. <laughs> Kidos większy. No i trochę dużo ludzi. Typ jakoś dostał rangę urodzinową, a nawet nie jest administratorem. <laughs> A jeszcze na Rybki Mumin Nexiego zapraszam. Serwer jest nowy. Ale tyle, ile on się nad tym nasiedział, to wy nie wiecie. Więc docięcie to. Chcecie zobaczyć. E, nie ma mnie. Ja nie żyję. Nie ma. Dobra, widzowie, to jest dziwne. To jest jeszcze, nie, bo już to nie jest popularne. Nie, dobra, nie ma mnie. Nieważne. O, jestem. Wbijajcie na te dwa serwery, bo jeżeli nie, to was zeżrę. Nie.